Witam Was wszystkich. Zrobimy sobie dzisiaj film tak trochę o dokumentach jeszcze raz i co robiłem w ostatnim tygodniu, bo też znowu filmu nie było. Także po pierwsze do dokumentów. Proces wydawania dowodów osobistych został zmieniony zarządzeniem ogólnokrajowym, dlatego że ktoś w dowodach osobistych brał ciężkie pieniądze i produkowano, że tak powiem, jak z taśmy dowody osobiste dla osób, które są poszukiwane i tych dowodów paragwajskich, tego procesu normalnie by nie przeszły. Nie powinny tych dowodów dostać. I poprzez to, że nie wydawano dowodów w ogóle, że ten proces zatrzymano, zrobił się korek. Teraz wszystkie dowody przed kompletnym wystawieniem ich, wszystkie osoby są jeszcze raz sprawdzane. Czy one aby na pewno nie są poszukiwane, czy one aby nie są groźne w tym sensie. I bardzo ważne pytanie, ile to będzie trwało? Tak naprawdę nikt tego nie wie. Poprzez to, że się zrobił korek, poprzez to, że ten proces zmieniono, to wszystko jest jeszcze takie świeże, rozerwane i nikt nie jest w stanie dokładnie powiedzieć tego, jak długo będzie to trwało. Na więcej zapraszam Was po czołówce.
Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada ko'ẽ.
Także zaczynamy. Zobaczymy teraz sobie przebitki z Encarnacion. Jest to droga dojazdowa do Encarnacion. Byłem, co prawda to już jest teraz 2 tygodnie temu, u notariusza, pomóc pewnym osobom, które kupiły działki, żeby to zapisać wszystko u notariusza, żeby to było na pewno wszystko tak, jak powinno wyglądać w nocie prawa. I tutaj byliśmy w sprawie 4 działek i na stole leżało ponad 70 tysięcy, 77 tysięcy dolarów, które zostały przekazane przez krypto. Oczywiście pieniądze legalne, oczywiście Wszystko było sprawdzone i to jest też jedna z takich wielu możliwych form przekazywania pieniędzy. Przekaz bankowy jak najbardziej. Można też sobie przekazać pieniądze przez krypto. Też powstają koszty, ale to jest taka bardzo szybka forma wysyłania pieniędzy przez USDT i jeżeli potrzebujemy pieniądze na szybko, to coś takiego możemy mieć. Jakie są koszty tego? Może to nawet kosztować i 5% za wymianę, ale jeżeli ta suma jest większa, jeżeli tych pieniędzy jest więcej, no to nie kosztuje 5%, może kosztować 3,5%, może kosztować 4%. Przy przekazywaniu pieniędzy przez kryptowaluty też opłaty, jakie tam są, nie są zawsze codziennie takie same. Dla osób, które wiedzą, o co chodzi, myślę, że to jest takie rzeczywiste, ale to jest na pewno jedna z takich wielu możliwych form. Dobrze. To był taki kompletnie zwariowany tydzień, dlatego że to był piątek 2 tygodnie temu. Ja wstałem o godzinie 5 rano. Termin w Encarnación u notariusza był na godzinę 2. Byliśmy deko wcześniej. Później jeszcze inna osoba spóźniła się z dowiezieniem pieniędzy z krypto. Ale tak czy siak wszystko zakończyło się dobrze. Z małym spóźnieniem, z obiadem jeszcze. Wróciłem do domu na krótko przed godziną 12. W następny dzień miałem jechać do Montevideo na spotkanie z bardzo znanym, popularnym, nagrodzonym przez międzynarodowe nagrody paragwajskim reżyserem. Te spotkanie zorganizował Marcin Harasimowicz. Był z nim już kiedyś rok temu film w Argentynie, jak spotkaliśmy się rok temu, jak był tutaj pierwszym razem. Mamy taki pomysł na film, byliśmy na spotkaniu z reżyserem. Poprzez Marcina też poznałem masę taką śmietankę paragwajską, ludzi z kultury i sztuki, z biznesu. Bardzo fajni ludzie. Byliśmy też razem na Pinta Sur. To jest największa wystawa, galeria obrazów w całej Ameryce Łacińskiej, która między innymi odbywa się 4 razy w roku i jest między innymi w Asunción i po części te miasta się też zmieniają. Taki trochę strasznie zwariowany Napięty tydzień i wrzucę Wam jeszcze przebitki z Montevideo, trochę z Buenos Aires, trochę z Pinta Sur. Niestety, tak jak zawsze wszystko, brakuje mi czasu, żeby to zrobić jakoś tak bardziej porządnie, wszystko na ostatnią chwilę. Chciałbym dzisiaj jeszcze pozdrowić Artura, który do mnie napisał wczoraj bardzo miły e-mail. Trochę popadało, ale to nie były jakieś ulewy i naprawdę nie ma czym się przejmować. Chciałbym jeszcze dodatkowo pozdrowić Justynę, Michała, Cezara i Paulinę, którzy się dzisiaj spotkali w Wejherowie, ale poznali oni się tutaj przy wypadzie do Paragwaju. Także zostańcie ze mną do końca. Zapraszam na przebitki i bardzo ważna rzecz, pod tym filmem też jeszcze zobaczcie wszystkie linki. Dla tych osób, które znają język hiszpański, polecam bardzo film na YouTubie Siete Cajas i widzimy się w następnym filmie albo w Paragwaju.
Esos tus ojitos me han embelesado. Esa tu mirada, mama, te han hipnotizado. Elsa, Elsa, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría si me faltara.